Witajcie, moi drodzy, na kanale. Kochani, Ewangelia Świętego Mateusza, 20 rozdział, wersety 32 do 34. Posłuchajcie. I zatrzymał się Jezus, odezwał się do nich i rzekł: Co chcecie, abym wam uczynił? Mówią do niego: Panie, aby otworzyły się oczy nasze. Ulitował się wtedy Jezus, dotknął ich oczu i zaraz przejrzeli i poszli za nim. Czy jesteśmy ludźmi, którzy naprawdę mają oczy otwarte i uszy otwarte na głos Jezusa Chrystusa, aby być uczniem Chrystusa Jezusa, aby wypełniać Jego plan, Jego wolę w swoim życiu? Czy naprawdę jesteśmy ludźmi, którzy Go widzą? Czy jesteśmy ludźmi, którzy Go słyszą? Czy naprawdę doświadczamy realnie Jego obecności? Czy jesteśmy ludźmi, którzy doświadczają tego, że moc Jego, moc zmartwychwstania, a właściwie On jako zmartwychwstanie i życie przejawia się na śmiertelnych ciałach naszych? Czy my naprawdę doświadczamy tego, że to żywe słowo z nieba, jako Boży dar w nas, przez nas jest przyoblekane? Czy my naprawdę żyjemy w Chrystusie Jezusie? Czy my naprawdę jesteśmy Jemu poddani, moi drodzy? Bo może powinniśmy tak zawołać, jak te osoby, jak te ślepe osoby. Pomimo, że uwierzyliśmy, możemy żyć jako ślepcy, jako ci, którzy zostali zwiedzeni przez wiedzę, przez jakiś system, przez ludzi i jesteśmy ślepi. Może z tego powodu po prostu nie doświadczamy, nie doświadczacie Bożej obecności, rzeczywistości tego, że On jest, że On żyje. Może to jest powód, ta ślepota naszych serc, głuchota naszych serc jest powodem, że Go nie znamy, że nie pełnimy woli Bożej, że nie wiemy, jaką służbę mamy czynić w swoim życiu, kim jesteśmy, kim On jest, nie znamy obdarowania, nie posługujemy ani w swoim domu, ani innym ludziom w mocy Bożej. A przecież do tego Bóg nas powołał, prawda? Więc kochani, zachęcam was, abyście zbadali w Duchu Świętym, prosząc oczywiście Boga w Duchu Świętym, aby to On wam powiedział, w jakim stanie macie serca, w jakim stanie macie serca. Czy te serca mają oczy, które widzą, czy te serca mają uszy, które słyszą, czy te serca mają usta, które mówią Słowo Boże? Tak więc poddajmy się Chrystusowi Jezusowi i Jego ocenie.